Dużo Was pytało się o Hyundai'a Tucsona, a więc wrzucamy Wam go tutaj. Jest to auto z polskiego salonu z dwa tysiące osiemnastego roku, jeden sześć benzyna, sto trzydzieści dwa konie. Przebieg to sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset, moi drodzy. Tak jak mówię, auto z polskiego salonu. Z tego, co sprawdzaliśmy, dostaliśmy sobie informację od kolegi. Auto w oryginalnym lakierze. Już sobie przejdziemy dookoła. Pokażemy Wam to autko. Jedynym mankamentem, jeżeli chodzi o stan, jest tutaj pęknięcie, ale kolega powiedział, że jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zostanie to naprawione. Przejdźmy sobie dookoła. Już wejdziemy do środka. Auto kolega sprzedaje, ponieważ zakupił nowe. To miał w leasingu. Skrzynia manualna, tapicerka, tak jak tutaj widzicie. Zobaczcie sobie na spokojnie. Skrzynia sześciobiegowa, zestaw głośno mówiący, Bluetooth, tempomat, multimedialna kierownica, elektryczne lusterka, elektryczne szyby. Przejdźmy sobie do tyłu. Tak jak mówię, atutem tego auta jest niski przebieg, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, no prawie siedemdziesiąt tysięcy, moi drodzy. A cena tego auta to sześćdziesiąt osiem tysięcy. Salon Polska, czy z polskiego salonu, jak kto woli. Zobaczcie sobie na spokojnie. Auto użytkowane na co dzień. Oczywiście kupujący dostają fakturę V A T marżę. Jesteście zwolnieni z podatku dwuprocentowego. I już idziemy sobie dookoła. Jeszcze raz zobaczymy, obejrzymy. Tak jak Wam mówiliśmy już wcześniej, słuchajcie, na Otomoto nas nie znajdziecie. Przesiedliśmy się na autoplac kropka p l. Jest to portal, gdzie wrzucamy samochody. Ale oczywiście auto znajdziecie na najlepszej stronie, czyli na naszej w w w kropka cars siedem kropka e u i tam też was, was zapraszamy. Tak jak mówię, auto bardzo ładne. Zresztą zapraszamy do obejrzenia. Przyjedźcie do nas, obejrzyjcie. A cena, tak jak mówię, sześćdziesiąt osiem tysięcy. Jeszcze raz zapraszamy. Do usłyszenia. Oczywiście, tak jak mówię, znajdziecie go na Autoplacu i na naszej stronie w w w kropka cars siedem kropka e u. Do zobaczenia, moi drodzy.